Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy właśnie na lotnisku Okęcie i czekamy na naszą bollywoodzką gwiazdę Krisa Stan Khana, który już niebawem, już za chwilę wyjdzie właśnie tym wyjściem za mną, wyjściem pierwszym. To jest historyczny moment. Chodźcie ze mną, proszę Państwa, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nie jesteśmy jedyni, którzy czekają na Krisa. Oglądaliście już trailer i rozumiem, czekacie już na dzieło, które w-, wleci do kin.
Tak, czekamy. Ja mam wrażenie, że to jest z dużym potencjałem film i zdecydowanie KHRIS Stan Khan może liczyć na złotego Najmana za tę rolę.
Wytwórnia muzyczna. Wręczamy nagrodę w związku właśnie z filmem Chicken Curry Love. Jesteśmy zachwyceni rolą. Niezależne jury oceniło rolę Krzysztofa Stanowskiego jako po prostu najlepszego aktora. Dlatego otrzymuje od nas kontrakt muzyczny na wydanie singla oraz teledysku właśnie, żeby tą karierę poszerzać, żeby również w Polsce, żebyśmy też mogli dotknąć tego złota, bo czego się Krzysztof nie dotknie, to złotem czyni po prostu.
Ekscytacja jest ogromna, no, z trailerów widzieliśmy, że to będzie niesamowite kino akcji. Wielka bollywoodzka gwiazda, pierwszy raz mam okazję poznać, więc no niesamowite zobaczyć na żywo taką osobę.
Nie mogłem oderwać się od urządzenia mobilnego, na którym oglądałem. Yy, rola, ten styl. Naprawdę jeszcze taka gwiazda bollywoodzkiego kina przyjeżdża do Polski, podaje również informacje, kiedy dokładnie się tutaj y, znajdzie, no to nie można sobie odpuścić takiej, takiej okazji, takiej możliwości.
Ja najbardziej to czekam na jakąś komedię z panią e, Natalią Janosik.
Janoszek.
Janoszek.
Sprowadza mnie chęć poznania gwiazdy wielkiego formatu. Pierwszy raz będę miał okazję spotkać taką gwiazdę e, twarzą w twarz, więc jest to dosyć duże przeżycie, muszę przyznać.
Ja jestem bardzo zadowolony z możliwości zobaczenia takiej ikony popkultury. E, To, jaki wpływ ma ta postać na środowisko i nasze życie, to jest... No nie, nie da się opisać czegoś takiego. Jestem bardzo zadowolony z możliwości jego zobaczenia ponownie i czekam na więcej filmów, bo przyleciałem z... no bardzo daleka z kolegą przylecieliśmy, bo usłyszeliśmy, że jest możliwość spotkania takiej ikony, więc no musieliśmy skorzystać z takiej okazji. No i czekamy po prostu, czekamy, aż przybędzie i w ogóle to, że to pokazuje jego pokorę i skromność, że daje się poznać.
Dlaczego tu jesteście dziś?
Chcemy osobiście Krzysztofowi podziękować, bo pomógł nam w zbiórce ratującej zdrowie córki.
Oliwka, czy oglądałaś może trailer, w którym wystąpił Kris?
Nie.
Czy pan również czeka na gwiazdę Bollywood?
Tak, z niecierpliwością, nie mogę się doczekać. Myślę, że jeszcze lotnisko Chopina nie widziało takiego przywitania.
Jak widzicie, wszyscy są bardzo podekscytowani i zniecierpliwieni. O, cześć kochanie, czy ty może na pana Krisa czekasz? Tak?
Oh, okay, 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 okay. <laughs> So probably not. Oh, <laughs> thank you. Tutaj są kolejne osoby, które czekają na gwiazdę Bollywood. Cześć panowie!
Witamy, witamy.
Witamy.
Czym urzekł was Kris?
Grą aktorską.
Niezłomnością charakteru postaci.
Już za moment, już za chwilę tym wyjściem za mną wyjdzie Krzysztof Stanowski, KHRIS Stan Khan.
Jest niesamowitą gwiazdą, słuchajcie. Ludzie się tam zabijali o niego po prostu.
Gdzie?
W samolocie stewardesy nie mogły ludzi pousadzać, bo takie były tam do niego kolejki.
Macie zdjęcie? Poproszę. Wow! Jest w tym szykownym ubraniu.
Jest w szykownym ubraniu, jest w okularach, jak przystało na gwiazdę. Nie wiem, kiedy wyjdzie, ponieważ kolejki się tam mnożą.
E, Czekamy na Krzysztofa Stanowskiego, ponieważ jest e, on naszym fanem. E, <laughs> Jeszcze raz. Czekamy na Krzysztofa Stanowskiego, ponieważ e, jest on naszym idolem. E, Przyjechaliśmy tutaj specjalnie e, dwieście kilometrów do niego.
Skąd?
E, Okolice Torunia. E, Właśnie czekamy na niego e, i czekamy na zdjęcie.
No to my właściwie
Tak, przyjechałyśmy
Przepraszam, proszę tutaj nagrać. Pięknie.
Właściwie to właśnie nasz przyjaciel jest fanem, więc
Przyjechałyśmy dokładnie wspierać naszego kolegę, bo to jego największe marzenie. Tak.
Jest! Krzysztof! Chris, Chris, chodź do wywiadu! Proszę Państwa, już jest nasza gwiazda, Krzysztof Stanowski. Krzysztof rozdaje właśnie autografy. Słuchajcie, co tutaj się dzieje, to jest niesamowite. Zobaczcie, już tam jest KHRIS Stan Khan i jego złoty lew. <laughs> H I F A. Prestiżowa nagroda. Hindi International Film Festival Award. Chris, Chris! Dobra, cho-, cho-, chodź Lesiu z tamtej strony.
Raz, dwa, trzy, cztery. Podłożymy komputerowo. Trzy, trzy, cztery. Dziękuję bardzo.
Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy właśnie na lotnisku Okęcie i powitaliśmy wielką gwiazdę, aktora KHRIS Stan Khana, który otrzymał prestiżową e, nagrodę Hindi International Film Festival Awards. Cześć!
Cześć, cześć, witam Polska, cześć.
Jestem z- zaskoczona tym, że znakomicie mówisz po polsku, mimo że byłeś wiele dni za granicą.
To prawda, gdzieś się powoli zaciera ten akcent polski, ale jednak sześć dni to nie aż tak dużo, żeby totalnie stracić, więc, więc jeszcze, jeszcze porozmawiam się po polsku, chociaż już myślę w języku hindi. To prawda, że już jeśli myślę sobie, że na przykład jestem głodny, to już myślę sobie w języku hindi.
Choreografia, którą mogliśmy zobaczyć w filmie Chicken Curry Love, była bardzo skomplikowana. Ja podjęłam się pewnie nieudolnej próby interpretacji niektórych gestów i na przykład to, myślę, że mogło być takim zarzucaniem lassa miłości.
Mhm. O tak, to świetnie to rozczytałaś, naprawdę. E, z, najpierw zarzucanie, a potem przyciąganie, prawda? Takie, ale już, już bardziej magiczne, magnetyczne, już nie, nie siłą, że przyciągamy tą kobietę, prawda, na chama, tylko jednak ją magnetyzujemy troszeczkę.
Te gesty są bardzo symboliczne. Rzeczywiście, powiedz mi, Kris, jak wyglądały twoje przygotowania do roli?
No cóż, e, zamieszkałem w hotelu. E, z widokiem na miasto poprosiłem, żeby trochę poczuć, jak to miasto funkcjonuje, jak żyje, żeby jakby, no, no wiedzieć, co mam zagrać, prawda? E, ale był smog, więc niewiele widziałem, więc musiałem trochę sobie wyobrazić, ale poszło dobrze.
Mhm. Znakomicie. Wiem, że będzie premiera w Cannes, natomiast liczę na jakąś drobną...
Tak, zapraszam na premierę w Cannes. Ta premiera odbędzie się w Starbucksie e, na moim laptopie, ale w czasie festiwalu w Cannes. E, I, i no, to będzie dobry moment. Tak mniej więcej wyglądają premiery w Cannes e, jednej polskiej e, aktorki, więc ja też idę jej tropem.
Czy będzie może jakaś skromna chociaż premiera w Polsce?
Nie, nie przewiduję. To jest dość mały rynek. Cieszę się, że mam tylu fanów, ale mimo wszystko e, celujemy w światowe rynki, tak.
Jasne, wiem, że wzięli udział aktorzy również z polskiego rynku, nawet taki...
Nie znam ich dobrze. Tak poleciła mi menadżerka, że oni są rozpoznawalni tutaj na rynku, że uniosą rolę.
E, jeden Czarek, tak, a drugi nie pamiętam. E, Sebastian, tak, tak, tak.
Sebastian, początkujący aktor, więc możesz nie kojarzyć, natomiast on był tobie...
Roszczeniowy troszeczkę, roszczeniowy.
Słyszałam, o te dwanaście złotych zrobił naprawdę taki skandal.
No. Nie było to ładne z jego strony, ale powiedzmy, no, każdy popełnia błędy na takim etapie kariery.
To jest niesamowite, że wyciągasz ludzi, także takich nieznanych, żeby...
Trzeba zawsze windę pod-, posłać w dół. Jak się jest już na szczycie, trzeba tą windę posłać w dół i pomóc wjechać na samą górę innym aktorom, którzy nie mieli takiej szansy, takiej trampoliny jak ja.
To jest niesamowite, że mimo ogromnej sławy, która niemal mnie przygniata, pozostałeś skromnym człowiekiem z Polski i pamiętasz, skąd pochodzisz ciągle.
Pokora przede wszystkim, twarde stąpanie po ziemi. Eee, tak, jestem, jestem chłopakiem, prostym chłopakiem z Warszawy ciągle gdzieś w sercu, chociaż już trochę też z Mumbaju.
Bardzo ci dziękuję i życzę rozwoju kariery.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.